Cześć. Dzisiaj gotujemy TTEOKBOKKI, kultowe potrawa koreańska. Jedna z sztandarowych potraw z tak zwanego street food, czyli czegoś, co jest po prostu wspaniałe i co jest bardzo, bardzo charakterystyczne dla Azji. Czyli po prostu gotowanie na ulicy i sprzedawanie jedzenia i różnego rodzaju potraw i przekąsek na ulicy. One nie tylko są sprzedawane na ulicy, ale także są przygotowywane na ulicy, także tak naprawdę mamy to wszystko tak na bardzo, bardzo świeżo. No i TTEOKBOKKI, to, czyli te takie ciasto ryżowe, poki, czyli gotowane, właściwie bardziej smażone niżeli gotowane. <clears throat> Jeżeli chodzi o tą potrawę, kultowa jako street food i kultowa oczywiście jako ogólnie, jako potrawa. TTEOKBOKKI są restauracje, które specjalizują się jedynie w TTEOKBOKKI i w tych restauracjach jest ich po prostu mnóstwo, mnóstwo rodzajów. Podstawowe TTEOKBOKKI, takie najbardziej podstawowe, to jest ciasto ryżowe w formie tych takich długich pałeczek, tych takich cylindrów, które pokazywałam wcześniej na filmie i mam tutaj je ze sobą. To jest to. I sos bardzo ostry z chili. I to jest taka najbardziej podstawowa wersja, ale oczywiście w Korei możemy dostać w restauracjach i nie tylko, bo na ulicach po prostu mnóstwo, mnóstwo innych opcji tej potrawy. Oni dodają również do tego inne formy tego ciasta ryżowego, a także bardzo często ciasto rybne, o którym nigdy jeszcze wcześniej nie wspominałam, aczkolwiek z tego również robi się dosyć sporo różnego rodzaju potraw i wykorzystuje się do różnego rodzaju dań. Ciasto rybne, czyli po prostu ryby, owoce morza, zmielone wszystko, doprawione i smażone na głębokim tłuszczu. Tak naprawdę na tym polega te ciasto rybne. Ja je robiłam kiedyś sama w domu, także ono jest... Zresztą zrobię kiedyś film o tym, jak zrobić takie ciasto rybne i można później zamrażać, zamrozić i trzymać w lodówce czy w zamrażarniku do jakichś tam, do przygotowywania innych potraw. Także zrobię film, obiecuję, na ten temat. I co? Jeżeli chodzi o ten street food, to w ogóle to jest coś, co ja pamiętam najbardziej jako te moje pierwsze wrażenia po przybyciu do Korei. I pamiętam, co powiedziałam mojemu mężowi. Powiedziałam mu, że wiesz co jest wspaniałe w Korei? To, że wysiadając z samochodu, te ulice mają zapach.
I to jest właśnie ten zapach tego jedzenia przygotowywanego na ulicy i sprzedawanego na ulicy. I to jest oczywiście nie tylko te tteokbokki, ale multum, multum, multum różnych innych i słodkich, i ostrych, i słonych, i wszystkich rodzajów po prostu innych przekąsek. Bardzo często tteokbokki, jak i również inne tego typu potrawy, tego typu street food jest sprzedawany blisko uczelni, blisko szkół, blisko dużych korporacji, gdzieś tam na tych bocznych uliczkach po prostu ludzie, jak to mówi mój mąż, to jest taki sposób na odreagowanie stresu, po prostu wyjść i tak na miejscu, na ulicy sobie na przykład zjeść takie ostre tteokbokki i to po prostu w jakiś sposób, nie, no nie wiem, powoduje to, że ten stres maleje, że oni się relaksują, odprężają. Jeżeli chodzi o tteokbokki, to jest ich mnóstwo rodzajów, ale także również mnóstwo stopni tej ostrości. I powiem szczerze, że jest to od tych bardziej słodkich, niżeli tych ostrych i one są dedykowane głównie dzieciom, po te tak strasznie diabelnie ostre, których jedzenie już mi raczej podchodzi pod doznania bólowe, <laughs> niżeli smakowe, dlatego że w ogóle jeżeli chodzi o tolerancję Koreańczyków na ostrość, to jest to zupełnie coś innego i w ogóle jest to nieporównywalne. To, co oni są w stanie zjeść i jakby tym się cieszyć, to jest dla nas po prostu niemożliwe do przełknięcia. Dobra, to tyle chyba to, co chciałam powiedzieć. Zabieramy się za tteokbokki. Jeżeli chodzi o te, jeszcze dodam, że jeżeli chodzi o ten street food, to te tteokbokki sprzedawane i przygotowywane na tych takich często bardzo prowizorycznych, jakby to nazwać, takich, no nie wiem, stoiskach, gdzie one są na bieżąco, w momencie, w którym są sprzedawane, to są tak naprawdę gotowane i przyrządzane, więc bardzo często przy takich tych stoiskach, gdzie są te potrawy, te street food przyrządzane, po prostu mnóstwo, grupa ludzi, no nie wiem, uważam, że to wszystko ma taki swój taki specyficzny urok i taką magię, taką, no nie wiem, takich właśnie tych azjatyckich ulic pachnących jedzeniem. Ja przygotowywuję tą ostrą wersję tteokbokki, ale nie najostrzejszą, ani nawet nie tą średnią, ale ona już jest ostra. Dlatego ilość tej pasty chili, którą dodajemy w trakcie przyrządzania, tak jakby stopniuje tą ostrość, więc jeżeli lubicie bardziej lub mniej, no to po prostu regulujcie to tą ilością tej pasty dodawanej do tteokbokki. Dobra, to tyle.